Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat sprawy o naruszeniu dobra osobiste. Akurat skomentujemy dosyć głośną sprawę, którą pan Jarosław Jakimowicz wytoczył panu Piotrowi Krysiak o naruszeniu dóbr osobistych. Zapraszam na odcinek. Tak, słowem wyjaśnienia może, o co chodziło w tej sprawie i o co chodzi w tej sprawie, bo dopiero został pozew ponoć złożony. Pan Piotr Krysiak, który jest dziennikarzem, opublikował na Facebooku wpis, który dotyczył sprawy gwałtu na jednej z modelek. Brała udział w konkursie Miss Piękności. No to ja się zapoznałem też z tym wpisem. Nie użył nie tylko nazwiska tej osoby, ale nie użył żadnych innych danych identyfikacyjnych, które pozwalałyby na zidentyfikowanie tego pana podejrzewanego o gwałt. Więc no tutaj, proszę Państwa, mamy tak naprawdę historię bez tak naprawdę aktorów żadnych. No i proszę Państwa, no i właśnie jakiś czas później, pomimo że nie padły żadne tutaj nazwiska, nie padły żadne inne dane identyfikacyjne, które pozwalałyby takiemu przeciętnemu odbiorcy, powiedzmy jak ja, zidentyfikować powiedzmy tego potencjalnego sprawcę, to odzywa się pan Jarosław Jakimowicz, że to chodzi o niego i że pan Piotr Krysiak naruszył jego dobra osobiste i wytoczył mu przeciwko powództwo o ochronę dóbr osobistych, gdyż jego dobre imię zostało naruszone. No i teraz, proszę Państwa, generalnie czytając, powiedzmy sobie mimochodem te doniesienia, prawnik, jak to czyta, no to jest generalnie zaskoczony, no bo przede wszystkim tutaj, żeby mówić o naruszeniu dóbr osobistych, to trzeba byłoby wskazać jakby tą konkretną osobę, której chodziło. Jeszcze słowem wyjaśnienia, może Wam zacytuję przepisy kodeksu cywilnego, które mają zastosowanie do tej sytuacji. Przede wszystkim tak, artykuł 23 kodeksu cywilnego. Dobra osobiste człowieka, jak w szczególności zdrowie, wolność, cześć, swoboda sumienia, nazwisko lub pseudonim, wizerunek, tajemnica korespondencji, nietykalność mieszkania, twórczość naukowa, artystyczna, racjonalizatorska pozostają pod ochroną prawa cywilnego, niezależnie od ochrony przewidzianej w innych przepisach. No, proszę Państwa, to jest jakby takie wyliczenie przykładowe, katalog otwarty, natomiast znając już ten treść przepisu, czy możecie wskazać jakieś dobro osobiste, które zostałoby naruszone wpisem pana Krysiaka? Mówię o dobro osobistym pana Jakimowicza. Ja nie widzę. Dalej. A zgodnie z artykułem 24 Kodeksu Cywilnego, ten, czyje dobro osobiste zostaje zagrożone cudzym działaniem, może żądać zaniechania tego działania, chyba że nie jest ono bezprawne. W razie dokonanego naruszenia może on także żądać, ażeby osoba, która dopuściła się naruszenia, dopełniła czynności potrzebnych do usunięcia jego skutków, w szczególności ażeby złożyła oświadczenie o odpowiedniej treści w odpowiedniej formie.
Na zasadach przewidzianych w kodeksie może on również żądać zadośćuczynienia pieniężnego lub zapłaty odpowiedniej sumy na wskazany cel społeczny. Dalej, jeżeli wskutek naruszenia dobra osobistego została wyrządzona szkoda majątkowa, może żądać jej naprawienia na zasadach ogólnych. No i proszę Państwa, jakie tutaj mamy roszczenia na zasadach ogólnych? No przede wszystkim tutaj stosujemy artykuł 448 Kodeksu Cywilnego. W razie naruszenia dobra osobistego sąd może przyznać temu, czyje dobro osobiste zostało naruszone, odpowiednią sumę tytułem zadośćuczynienia pieniężnego za doznaną krzywdę lub na jego żądanie zasądzić odpowiednią sumę pieniężną na wskazany cel społeczny, niezależnie od innych skutków potrzebnych do usunięcia tego naruszenia. Ale proszę Państwa, jednocześnie chciałbym zwrócić Waszą uwagę na treść artykułu 362 Kodeksu Cywilnego, stosujemy w końcu zasady ogólne, zgodnie z którym jeżeli poszkodowany przyczynił się do powstania lub zwiększenia szkody, obowiązek jej naprawienia ulega odpowiedniemu zmniejszeniu stosownie do okoliczności, a zwłaszcza do stopnia winy obu stron. No, pozwu o naruszenie dóbr osobistych wymagane byłoby <laughs> identyfikacja takiej osoby, która by dochodziło. Jeżeli nie wymieniamy jej personaliów, to jakieś inne znaki charakterystyczne, czy chociażby sposób opisowy. Gdyby na przykład pan Krysiak użył na przykład takiego sformułowania prowadzący program publicystyczny dotyczący stacji, na których jest jeden tylko ten program publicystyczny, może można byłoby zidentyfikować generalnie taką osobę. Albo sformułowania współprowadzący program publicystyczny z panią Magdaleną Ogórek. No to to już bardziej pozwala na zidentyfikowanie osoby. Czy nawet gdyby powiedzmy już, posługując się taką analogią, gdyby powiedzmy ktoś by powiedział, że w innej sprawie sprawcą, że podejrzewanym jest prowadzący popularny program na TVN Milionerzy, no to przecież wiadomo, że tutaj by chodziło tylko o jedną charakterystyczną dosyć osobę, która już w polskiej popkulturze by weszła, tak samo dotyczący familiady i tak dalej. No ale no tutaj, proszę Państwa, tak naprawdę to jest przykład, jak w takiej sprawie nie należy postępować. Bo kto naruszył tutaj dobro osobiste? Kto zidentyfikował pana Jakimowicza, że on rozgłosił, to jest on? Tak naprawdę tutaj wychodzi, że jedyną osobą, która jakby rozpowszechniła właśnie takie informacje, którym on zaprzecza, jest właśnie sam pan Jakimowicz. Więc no tutaj, proszę Państwa, jest coś takiego jak przy ustalaniu wysokości odszkodowania i odpowiedzialności, powiedzmy, takiego powiedzmy pozwanego, to jest również stopień przyczynienia się samego, nazwijmy to, poszkodowanego do zaistnienia tej szkody. Więc jeżeli tutaj na przykład w tym pozwie o naruszenie dóbr osobistych, tutaj odpowiednio się stosuje przepis dotyczący odszkodowania, jeżeli no, sąd będzie ustalał stopień przyczynienia się do powstania szkody, no to tutaj tak naprawdę będzie albo 90% ponad przyczynienia się do szkody, albo nawet 100%, więc no taki pozew o naruszenie dóbr osobistych jest no z góry przegrany. Więc no tutaj jest akurat pokazane, jak nie należy postępować. Kto by mógł naruszyć dobra osobiste pana Jakimowicza? Jakiekolwiek inne medium, czy powiedzmy inne osoby, które go identyfikowały z tą sprawą, które na przykład rozgłaszały, że to on jest winny. I przeciwko takim osobom mógłby wytoczyć powództwo o ochronę dóbr osobistych, bo one naruszały. Natomiast powiedzmy tak, przeciętny odbiorca, zapoznając się z takim materiałem, to nie był w stanie zidentyfikować, kto jest tak naprawdę podejrzanym. No i słuchajcie, i tak dla porównania porównajcie powiedzmy tą sprawę pana Jakimowicza na przykład do sprawy pana mecenasa Romana Giertycha, gdzie prokuratura go oskarżyła o popełnienie szeregu przestępstw związanych z praniem brudnych pieniędzy i tak dalej. Natomiast tam reakcja była wzorcowa, bo jaka była inna sytuacja? Prokuratura wprost użyła nazwiska pana Romana Giertycha. Łatwo było go zidentyfikować, czyli taki przeciętny odbiorca sobie mógł myśleć, o, ten pan to ma jakieś szemrane interesy, to może być coś ma za uszami, bo go tutaj prokuratura wszczyna postępowanie. No to natomiast mecenas Giertych, no to co? Praktycznie od razu poinformował, że wytoczy powództwo cywilne o ochronę dóbr osobistych przeciwko tym osobom, które konkretnie go oskarżały i te takie kroki poczynił, bo to nawet nie była groźba, ale poinformował o tym, jak już złożył ten pozew, że po prostu będzie dochodził obrony swego imienia. I mało tego, że zgłosił to w mediach. Niezależnie od tego, czy taki pozew będzie pod kątem prawnym, taki pozew będzie zasadny, czy na przykład tutaj sąd nie odrzuci tego pozwu z tego powodu, że powinien być, czyli w ogóle nawet go nie rozpoznawać, bo na przykład tutaj pozwanym powinien być Skarb Państwa. W związku z tym, że jednak no, prokurator, który prowadził tą konferencję prasową, to naruszył dobrego imienia pana mecenasa Giertycha w związku z wykonywaniem przez niego władzy publicznej, mówię o tym prokuratorze. Więc no tutaj porównajcie te dwie sytuacje i dwie różne skrajne reakcje. Pod moim kątem oceniając to, reakcja na przykład pana mecenasa Giertycha była wzorcowa. Nawet no niezależnie od tego, czy jego powiedzmy późniejszy pozew o naruszenie o ochronę dóbr osobistych, czy nawet jego późniejszy pozew o ochronę dóbr osobistych okaże się zasadny, czy nie. Natomiast reakcja pana Jakimowicza to taka, no sobie, no. No i proszę Państwa, najwięcej może na ten temat, jeżeli będziecie chcieli na temat ochrony dóbr osobistych, ochrony dobrego imienia, porozmawiam w innym odcinku. Ja również polecam Wam jeden z wcześniejszych materiałów na temat, jak chronić swoje dobre imię w internecie, a ja tymczasem pozdrawiam.